Hej kochani, dzisiaj nagrywamy zamiana ról siostra z siostrą, czyli Lilka będzie Nelą, a Nela będzie Lilą. Od razu mówię, że one są same w domu, bo rodzice wyjechali. Okej, zaczynamy. Co? Czemu ja jestem u Neli? Przecież byłam u siebie. Ech. Co? Czemu ja jestem u Lilki? Przecież byłam u siebie. O, kulka, chodź. Chodź. A gdzie jest twoja piłeczka, to ci porzucam. Dobrze, to się prześpij. A ja się ubiorę w... O, ubiorę się w najlepsze ciuchy Lilki. O to, bo w końcu mogę. Ej, jest za duże. Dobra, to idę do mojej szafy. Ech. No, ja mam się wcisnąć w takie małe rzeczy, w takie coś, jak to jest dwa razy mniejsze niż ja. Dobra, idę do mojej szafy. Nela! Co? Coś ty zrobiła? Czemu ja spałam u ciebie? Nie wiem. Ja idę. Ojejku, zaczekam na ciebie. Okej, to zaczekaj. A ubiorę się dzisiaj w to. Na w to się ubiorę. A piżama na łóżku. <clears throat> Chodź, jedziemy na dół. A ty nie ubierasz się? Nie. Chodź. Chodź, zrobię śniadanie. Nie, ja jestem dzisiaj Lilką. Nela, ja obudziłam się w twoim łóżku, to nie znaczy, że jesteś mną. Jestem. Nie, nie jesteś. Rodzice dzisiaj wracają. Okej. To idź oglądać bajki, ja zrobię śniadanie. Dobra. Ja chcę płatki. Nie wiem, czy są. Nie ma płatek. Mogę ci zrobić bajgla. Chcesz? Nie, jajecznicę. Dobra, sobie też od razu zrobię. Ach, no przecież mogę sobie tak zrobić. Pyk. Kolejne jajko. A to odkładam do lodówki. To jest tylko dwa talerze. Herbatkę zrobię.
Oj, o. Dobra, włączam gaz. O. Włączam wodę i czekam. Dobra, gdzie są te kubeczki tutaj? Oj. Napiję się od razu wody. Okej, już paruje, to wlewamy. Woda. O, woda. No i troszkę herbatki. I o, mamy oto herbatkę. Dobra, to jest moje, to jest Lilki. To jest moje, to jest Neli. Nela, mogę zjeść tutaj. Nela. Dobra. No dobra, idź tam zjeść, bo tu masz za nisko. Yeah, a zaniesiesz mi? <sighs> Masz. Ale się nie popatrz, bo herbata jest wrząca. Okej. Tylko całe. Okej, okej. Przepyszne. I do tego herbatka. A, naprawdę jest gorąca, dobra. Dam do zlewu, jak Nela zje i wypije, to włączę. Okej, wypiłam. Trzymaj. Dobrze. Dostałam, to teraz włączam. I włączono. Chodź, idź pooglądać, ja idę się przebrać. Ale ubiorę się w to. To jest fajne. A piżama do windy. Dobra, to skoro rodzice mają przyjechać dzisiaj, bo ich nie było tak naprawdę tydzień, na niby tydzień, dobra, na niby 2 dni ich nie było, to zrobimy obiad. Wspólny obiad, dobra. To 4 talerze. Tutaj kładę jeden, drugi, trzeci, czwarty. Okej. Co by tutaj przygotować? Zobaczmy sobie do przepisów. Tutaj. O. Tutaj nie, nie, nie.
O, to by było fajne, ale nie na obiad. Na kolację zrobię. Czyli nie mamy nic na obiad. Fajnie. Nie no, w tym przepisie nie ma. W tym... Nie, bo to jest na tych też nie ma. A w tym też nie ma. Dobra, ostatnia nadzieja. Też nie ma. Dobra, wiem. O. Przyda się 4 opakowania mleka i 4 cukry. Dobra. A te przepisy mogę już tu położyć. Okej. Położę sobie tą książkę tu. O. I przygotuję. O nie, mleko ostatnie zostało. Dobra, to to zostawię i pójdę szybko do sklepu. Dobra, dwie miski już mam. Dobra, położymy na te talerzyki. Dobra, kolejny cukierek. I kolejne mleczka. Tutaj. Dobra, ten stół jest trochę za mały, ale dobra, już trudno. Tutaj posuniemy tak troszkę. O, wiem. Posuńmy to. Tutaj dajmy. Tutaj dajmy. No. Dobra, to damy tak i tak. Okej, jest git. Tylko ten stół troszkę trzeba przesunąć. Dobrze. To teraz książka już się nie przyda, albo dobrze wiem. Zrobię... Nie, no już nie chcę tych rogalików robić. To już się nie przyda. I jakieś drugie danie. Dobra, to zrobię rogale, ale to już później. Dobra. Chodź, pooglądamy se wspólnie. Pół godziny później. O, już chyba mama przyszła, idę otworzyć. Okej. Jezu, dobry jest, ciepły jeszcze. Kluczyki. Oj, tu wpadły, o. Cześć! Cześć, Lilka. I jak tam?
Dobrze. Nela, co tam u was? I jak tam? Tato, ja jestem Lilka. Nieprawda, jesteś Nela. Nie, ja jestem Lilka. Nela, nie wygłupiaj się. Gdzie jest Lilka? Ja jestem Lilka. Nela siedzi w dużym pokoju. Ach, chodźmy. Zrobiłam obiad. Zrobiłam obiad. Jak zrobiłaś obiad? Przecież Lilka powinna. Ja jestem Lilka. Cześć, mama. Lilka, co? Lilka, czemu pozwoliłaś Neli zrobić obiad? Ale mama, ja jestem Nela. Nie wygłupiajcie się, dobra, chodźcie, zjemy. A ty, Nela, nie powinnaś robić sama obiadków, ale no, ładnie ci to wyszło. Mamo, to ja robiłam Lilka. Lilka. Czemu pozwoliłaś Neli gotować? Dobrze, nieważne, chodźcie, zjemy sobie. Chwilka, tylko tę lampę przesunę wyżej. Okej, git. Oj. Chociaż moim zdaniem nie powinnaś Lilka dać gotować Neli. Niam, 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 jaka dobra pomidorów, rosołek. Niby już zjedli, po prostu nie da się zjeść tej zupy. Dobra, to teraz dajcie to mi. Nela, chodź, pomóż mi. Dobra. To jest Lilka, nie Nela. Weź się uspokój już z tą Nelą. Tutaj to włóżmy. Okej. Okej, chodźcie. To teraz mam nadzieję, że wam ten deser będzie smakować. Lilka, dałaś jej zrobić ten deser? Ja jestem Nela, to jest Lilka. Nie wygłupiajcie się, przecież widzę. Dobra, zjedzcie. Ja zjem tego. O. Ja zjem sobie tego. Ja zjem zielonego. Ja też sobie zjem zielonego. Ojejku. Okej. A ty gdzie masz swojego pączka? Ej, o, tu jest.
Okej. Już mam to. Dobra, kochani. Jeśli chcecie więcej takich filmików, to zostawcie łapkę w górę. Ja już ten filmik kończę. Ale jeśli chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę i subika. Pa!